Wspaniałych gości na dzisiejszym wydarzeniu, jakim jest otwarcie wystawy Przebudzenie. Serdecznie, bardzo ciepło i bardzo szczególnie witamy autorkę dzisiejszej wystawy, panią Urszulę. Proszę Państwa, ja pracę pani Uli zobaczyłam po raz pierwszy kilka lat temu. Nie miałam też wcześniej wiedzy, świadomości, że mamy w Lubartowie tak świetną artystkę. Zobaczyłam tę pracę na naszej wystawie zbiorowej Kolekcje. No i przyznam się szczerze, że te prace mnie oczarowały i od tamtego momentu w zasadzie zaczęłyśmy myśleć o zorganizowaniu wystawy w Powiatowym Młodzieżowym Domu Kultury. Dlaczego mnie oczarowały? Oczarowały mnie swoją delikatnością, subtelnością. No, znając autorkę, to jakby nie wydaje się to dziwne i niezwykłe, ale tak, najpierw zobaczyłam akwarelę, tą subtelność i taką ulotność tych akwareli, a także taki rys niedokończonej, po prostu niedokończonego obrazu, prawda? Że coś tam jeszcze może się wydarzyć, że gdzieś tam coś może zaistnieć, że jest ta odrobina tajemnicy. Proszę Państwa, ja wiem, zdaję sobie sprawę, że Wy wszyscy lepiej znacie Panią Ulę niż zapewne ja, <laughs> ale pozwolę sobie na taki krótki rys biograficzny. Otóż Pani Ula jest lubartowianką, to wszyscy wiemy. Skończyła szkołę podstawową numer 1 w Lubartowie i jak sama powiedziała, to tam została zakażona bakcylem sztuki, bakcylem malarstwa, plastyki przez swoją nauczycielkę, pewnie nam powie przez kogo. Następnie skończyła liceum Chopina tutaj w Lubartowie i wtedy stanęła przed wyborem dalszej drogi życiowej. Myślę, że już wtedy czuła wielką pasję i wielką miłość do malarstwa, do sztuki, ale jednak znamy też ją z innej strony, prawda? Znamy ją jako osobę, której są bliskie sprawy dzieci i młodzieży, która bliskie są sprawy pomocy dzieci i młodzieży, bowiem jak wiemy, pani Ula pracuje z osobami z dysfunkcjami, z niepełnosprawnościami. Pracuje od 20 lat jako terapeutka, jako logopeda, jako neurologopeda. No i z tego co wiem, to w jej życiu pojawił się taki moment, że sama uznała, że powrót do dawnej pasji będzie dla niej taką odskocznią i w pewnym sensie, jak sama określiła, terapią. No, trudna praca, jakby obserwowanie no przecież bardzo przeróżnych sytuacji życiowych młodych ludzi, sprawa, codzienność, sprawy rodzinne, no wszystko to gdzieś w człowieku się kumuluje. No i trzeba czasem znaleźć, pójść w jakimś kierunku, poszukać pasji, żeby troszeczkę zrobić coś dla siebie, prawda, Pani Ulu?
I myślę, że to był bardzo dobry krok, jak wszyscy tu widzimy, bo naprawdę pani Ula, mimo że nie skończyła Akademii Sztuk Pięknych, no jest po prostu skończoną artystką. Taka jest prawda. Czyli w każdym bądź razie wiem, że na stałe pani też współpracuje z Fundacją Szpilka, tak? I tam też pani jakby doskonali swój warsztat. Niejednokrotnie już pani Ula wystawiała, między innymi ostatnio miała wystawę indywidualną w bibliotece naszej, bibliotece miejskiej. Witam. No cóż, ja bym chciała jeszcze zacytować tutaj z katalogu takie zdanie. Inspiracją moich prac jest natura. Natura doskonała i ta ludzka mniej idealna. Sztuka niedoskonałości, którą uprawiam, jest w zgodzie ze mną. Piękne zdanie. Oddaję teraz głos, autorce dam głos za chwilę, oddaję głos pani Izie Dybale, która no, powie bardziej merytorycznie na temat właśnie tej wystawy i tych prac.
Pierwsze wrażenie, drodzy Państwo, to ogromne onieśmielenie. Jak wkraczamy dzisiaj do tej naszej świątyni, zwanej Galerią Zewnętrzną PMDK, to każdy na pewno czuje onieśmielenie. Nie tylko urodą artystki i bogactwem prac, mówimy to zupełnie szczerze, ale po prostu tą ulotnością i delikatnością zdarzeń, jakie ona nam dzisiaj prezentuje. Bardzo terapeutycznie to na nas działa, bo tydzień temu było 20 stopni, można było chodzić w krótkim rękawku. Dzisiaj mamy ponurą jesień, mokro i zimno. Wkraczamy do tej świątyni i przeżywamy terapię, która działa na nas wszelkimi zmysłami, bo wystawa jest po części wystawą sensoryczną. Pani Ula przygotowała niespodziankę, o której pewnie powie, nie tylko doznania wzrokowe dzisiaj będą na nas działać. I to wszystko, na co możemy patrzeć, to jest po prostu siła, energia autorki, bardzo delikatnej, bardzo zmysłowej, bardzo czułej, która w barwie koloru, w delikatnych przejściach tonalnych potrafi oddać powiew ciepłego, lekkiego powietrza. Muśnięcia pędzlem sugerują taką delikatność, którą by się chciało dotknąć. I ona powraca tymi kolorami do chwil, które na pewno przeżyła. My instynktownie podchodząc do niektórych dzieł, zwłaszcza dzieł prezentujących portrety, instynktownie chcemy troszkę ściszyć głos, żeby nie zbudzić śpiącego dziecka, żeby nie przeszkodzić mamie, która to dziecko tuli. Wstrzymujemy oddech, żeby nie zdmuchnąć płatków kwiatów, które licznie prezentowane są na wystawie. Wstrzymujemy oddech, żeby dmuchawce, które wiszą oprawione w ramie, nie rozpadły się w pył. To wszystko jest takie ulotne i takie jest delikatne. I to jest właśnie cała Ula.
Jej doskonałość warsztatowa przerasta umiejętności niejednego, krótko mówiąc, niby wykwalifikowanego artysty, który często nie znajduje czasu na realizację właśnie tych pasji, które naturalnie drzemią w człowieku. Ula jest doskonałym przykładem na to, że sztuka jest odczuciem, jest emocją. I to jest zupełnie niebywałe, że łącząc pracę zawodową z rodziną, z dziećmi, z jakimiś domowymi, zwykłymi, codziennymi obowiązkami, jest w stanie dla siebie terapeutycznie, ale też dla nas, przyjaciół Uli, zaoferować coś, pokazać coś od siebie.
Oczywiście oddajemy głos teraz autorce tejże pięknej wystawy.
Ja na co dzień mi się buzia nie zamyka, ale ja dzisiaj już nie jestem w stanie nic powiedzieć po tym, co Iza powiedziała i pani dyrektor. Bardzo dziękuję. Naprawdę. Ja mogę tylko powiedzieć jedną rzecz, z którą przyszłam tutaj na samym początku. Cieszę się, że tutaj jestem teraz. Cieszę się, że to mogło się stać i cieszę się, że was tutaj wszystkich widzę. Ponownie. Tak.
Bardzo, i my się bardzo
Ja?